Witajcie, moi drodzy, bardzo cieplutko z tej strony jatygrzyb, witam was dzisiaj już w piątym odcinku Minecrafta Survival. Tu jest nasz kotek Filek. Co tam się dzieje, Filek? Masz rybę? Dawno nie jadłeś. I w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, pierdołami się nie zajmujemy. I co jeszcze chciałem powiedzieć, to to, że właśnie pierdołami się nie zajmujemy, tylko idziemy. Ja już wiem, jaki chcę mieć dom. Tak jak to miało być. O, co to jest za jaskinia? Tej to jeszcze... Nie no, bo byłem tu. Tak jak w pierwszym odcinku miało być, czyli chciałem mieć dom w górze i jednak tego podtrzymuję to jednak, bo kurczę pieczone 5 lat temu w sumie, no tak 4 można powiedzieć, w 2020 grałem z siłem na serwerze, tam serwer zrobił sił, no i taką chatkę tam zrobiłem genialną w skale, nie? No i mi młody w sumie o niej przypomniał, ja tak sobie na nią patrzę, to takie to były systemy, jakoś tak fajnie, genialnie była zrobiona, że kurczę, to nie może i nie być, nie? Więc w skale na pewno, a tam może przy wiosce zrobię, przy wiosce może zrobię sobie jakąś po prostu posiadłość, a to będzie główna taka moja baza, że wiecie, że baza to baza. Tylko właśnie pytanko, jak tu w sumie słońce wchodzi, schodzi, zachodzi, bo w sumie najlepiej by było, jakbym zrobił w tą stronę i bym przeszklił tak, że mogę patrzeć na tą i na tą, ale też z drugiej strony tutaj, kurczę, jest fajny właśnie taki, bo górę chcę mieć, jakby wiecie, dół góra, żeby była właśnie taka, a tak naprawdę w skałę bym gdzieś wchodził tutaj, nie? Więc no, a tu z kolei jest tak, nie jest aż tak stromo, ale tu bym miał widok na wioskę moją, nie? Ale to w sumie można sobie zrobić jakąś tu taryfę kolejową, bo po co mi ta w sumie ta wioska do szczęścia potrzebna? Chyba że tam jeszcze, tam, z takim widokiem na zachód słońca. No dobra, idziemy tam zobaczyć. No i dobra, jesteśmy już u podnóża tej góry. No i tam elegancko widok na wioskę. Tu się zrobi jakieś tory, raz, dwa, trzy, żeby tam się szybko dostawać, czy w jakiś tam inny sposób po prostu. No i co mam tu? No i tu z drugiej strony właśnie też jest fajny widoczek, nie? I tu jest zachód słońca. Kucze, kucze, kucze. Ej, dobra, idę zobaczyć, co jest za tamtą górą i tu zaraz wracam. Dobra, uwaga, czy jesteście gotowi? No w sumie co? No jest to lepszy ten zachód, ale też jakoś genialnie. Bardziej go widać po prostu, jak się chowa, nie? O stary. Tam też by było fajne, a bo tu w sumie? Bo tu jest ładne to, nie? Jeszcze shaderki dam. Fajny taki właśnie stawek. No dobra, jestem tu i tak w sumie to z tej strony to nie wygląda to tak ładnie jak tam. Nie? Co wy o tym myślicie? Ładny widok, jatygrzyb znalazł? I uwaga, wschód słońca, proszę państwa, w Grzybolandii.
No także co, zaczynamy nasz domek robić. Dobra, ile nawet tam mi tam będzie potrzebne góry. Tu się tak wyjdzie trochę, taki balkonik się zrobi, bo ja w sumie drewna nie mam w ogóle. A ja coś chcę budować, ty. No dobra, tu się tak wiecie, wyjdzie troszkę poza. Tu będzie szkło, szyba, albo szkło. I teraz tak, dobra, czyli tu potrzebuję w miarę płaski teren. Tu będzie dach, dach, dach drewniany. Cyk, cyk, cyk. I tu już będziemy wchodzić gdzieś tam. No ogólnie wejście myślę, że na tym poziomie będzie, albo na tym. Gdzieś tutaj takie wrota. No i tu coś się wymyśli, tu coś się wymyśli. I będę chciał mieć podobny tak jak miałem w tamtym domku. Więc o dobra, tu już od razu koniec, to w sumie spoko. Też się zrobi jakieś przeszklone coś. Dobra, tu się pomyśli, tu się pomyśli. Tak zostaw. I tu będzie wejście w górę. I tu sobie gdzieś czekaj ta. Poczekaj ta, poczekaj ta. I tutaj sobie zrobimy pierwszy pokój. Okej. Jaki będzie magazyn. O, i tu sobie z liści zrobimy po prostu, wiecie. O, widok, żeby był światło naturalne, <laughs> można powiedzieć. Także tu będzie magazyno. Dobra, to skrzynki, skrzynki, skrzynki. Cyk, cyk, cyk. Chyba będzie dobrze, nie? Starałem się iść po drewno, żeby w ogóle zrobić tu zarys, nie? Pierwsze, wiecie. Tam się potem będzie dalej. W razie właśnie, co będzie potrzeba, to się będzie robiło. Teraz idę po drewno. No i na pewno brzozowe będzie fajno. A właśnie, w ogóle da się robić takie wielkie drzewa, nie? No, to takie sobie zrobimy właśnie. Mamy mączkę ziemniaczaną. Ej, to zaraz spróbuję zrobić tam w wiosce to wielkie drzewo takie. O ile się uda, ale to z 4 chyba drzew trzeba było zrobić, nie? Tak mi się wydaje, zobaczymy, zobaczymy. I teraz tak, tą wielką, wielką, wielką masą sadzone. Spróbujemy w tym miejscu. Czyli nie. Oszukali mnie, chyba że te drzewa nie akurat, ale... <laughs> Wow, ale drzewo i poszło normalnie to 9 tych mączek kostnych. <laughs> Nice, nice. Przed siebie crafting mi zrób na pewno daj.
Właśnie potrzebuję dosyć tutaj tych pusztabek. No powiedzcie, na podłogę czy coś to się da te. Bo po co marnować, nie? Cyk, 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 cyk. Znaczy po co marnować? Po prostu więcej wyjdzie materiału, mniej się zużyje. Dobra, i teraz tu właśnie jak to zacząć kminić? Czy tak po jednym, pojedynczo? Tutaj to zamknąć. Tu by tak schodziło i tu wejście. Bum, bum, bum. Dach nad głową, ok. Czyli tu mówisz do mnie. Tu się da też jakieś drewno inne. Tutaj to. I co, taka wysokość będzie git. Zobaczmy, zamykaj to. Chciałbym ten dach właśnie taki dosyć tutaj strukturowy. Różnie, podróżnie. Jakieś takie nieregularne kształty czasem. Na razie sobie dawaj tak, tak, tak. Dobra, coś tam się buduje powoli, nie? Za wysoko, ty, co to takie wysokie to ma być? Tutaj nawet, nie? Jakoś tak trzeba zrobić, żeby to już zeszło. Z tym poziomem. No i taki sufit będzie git chyba, nie? No jest nasz mruczas. Elo, kitek, siemano, wariacie. Dobra, co ja bym chciał w sumie? Drewno akacji mi się nie przyda na razie, ale mam też takie wiśniowe drzewo, ale to też jest kij. Tory to ja miałem na dole. To dawaj, ja w sumie po co ja tu przyszedłem? Na łóżko. Ja to muszę budować, budować. Skrzynki to potem się weźmie. Dobra, łóżko, dawaj to. No jaki kot, ty fajny. <laughs> Dobra, moi drodzy, gdzie wam zrobić tu stację kolejową, co? No nie, daleko jest strasznie ta chata. <laughs> To jakiś taki peron by się zrobiło, nie? No, tu peronik. Jedziemy, jedzie pociąg z daleka. Potem trzeba zrobić te redstone'owate jeszcze te, nie? Czury. Żeby nas to dowiozło w ogóle. <laughs> Starczy czy nie starczy tej?
Powinno styknąć. Jest Marek, dawno torów nie kładłem. O, fajnie, to będzie mostek można będzie zrobić jakiś fajny. Proszę bardzo. <laughs> Znaczy nie taki, nie lepszy, wiadomo, wiadomo. To jest ten prototyp. Ciekawe, czy kurczę, potem, ale będzie ta góra obudowana, nie? Więc na razie tak sobie zrobimy tylko te tory. Ale potem jakoś może tam w górze. No ja wam mówię, nie? Ja wam pokażę takie tajniki. No, wagon mamy? Nie mamy, ale dobra, łóżko mamy. Nie, to nie pojedzie. Ale od razu bym sobie zrobił zasilane te co, tory. I co wam jeszcze powiem, że tutaj bym musiał sobie zrobić trochę inaczej tę górę, żeby tak... Żebym ten dom trochę widział z dalsza, bo na razie to jest tak... Kurczę, no na razie to taki klocek jest trochę, nie? Na razie jakoś bardzo to, że mi się nie podoba ten domek, ale zrobimy to jeszcze, ogarniemy, ogarniemy. Tu coś jest jakoś tak nawalone. Nie? I tutaj niepotrzebne to. Tu coś innego się zrobi. Nie no, za nisko, co ty ćpasz, człowieku? Nie no, na razie to jest lipa, nie? Że to musi być tu połączone, no. Nie wiem, jak ja wtedy zrobiłem ten dom, ale był naprawdę przegenialny, nie? A to jest na razie kupa <laughs> śmiechu co najwyżej, ale dobra. Za dużo tego drewna białego, jasnego. Na pewno to trzeba będzie jakoś zmienić. Cyk, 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 to za mocno obudowane. Ale zobaczmy, jak to pojedzie. <laughs> Ale lecę, ty. Podjedę? Uuu.
No poczekaj na mnie. A ty, Filek, jedziesz ze mną? Dobra, jak lecę. Filemon. No. <laughs> To zajebiście. Nie mam torów, jak to teraz naprawić? Dobra, co, Gacek? Jedzenie chcesz? Gacek. Filemon. Dobra, Filemon, wiesz co, chodź, ja cię zostawię do chaty, w chacie. I ty na czas budowy na razie to będziesz tutaj. No na razie wygląda tak mega klocek. Ale przez to, że jest za dużo tego drewna po prostu. Pociemni się to trochę i będzie dobrze. Dobra, teraz tak jak się robi tory. Wyjazd mi stąd, a wy chodź tu. A ty skąd tu się, what the fuck, skąd się wziął tu ten dzieciak? Wszystko wiem. Aha, no i mamy to. Tylko w sumie nie wiem, ile jest potrzebne, ale dobra. 18. Tutaj świece. No to 18 świec potrzeba. Nie mam tyle patyków. Okidoki. Jezus Maria, nie mam miejsca w tym ekwipunku. No. Piękny cyganek, dziwnie wygląda ten koń, nie? Od tej strony. No. Trochę się to potem poszybszy. To też się da, chociaż na razie jest git, dobra. Dobra, no sobie to może stać, przecież nic się nie stanie. I co teraz? Dobra, bo jakieś coś tu. Te są za grube to na pewno. Więc zaraz to trzeba unicestwić. Nie wiem, nie wiem. Dobra, no wyrzuć na razie. O, może tak? No jest misja, no ale kurczę. No, ale zaczyna jakoś to wyglądać, nie? Wiem, jak zrobię. Nie zrobię tu, tylko tu zrobię wyjście jakby wyżej. I tu nie będzie to takie lipowate. Zresztą tu to jest lipa obudowane, nie? <laughs> Nie wiem, no zobaczę to, jak mówiłem.
Coś tam na pewno się uda dojść do jakiegoś konsensusu. O, no ale już lepiej jak sobie jest tak. Fuck, strzelają, ty. Lecimy. I co? Nie, ten dach jest na pewno do poprawy. Nie bój się, Filemon. Jestem przy tobie. Dobra, i zaraz zobaczymy, co tam jest nie tak z tą chatą. Dobra. Spyglassa sobie <laughs> zrobiliśmy. O kurde, ale tragedia. <laughs> To na pewno muszę wyrzucić. I po prostu zrobić ścianę i daszek po prostu jakiś taki ładny, fajny. I będzie dobrze, bo na razie to jest dramat. <laughs> Dramat, tragedia, człowieku. No i tak to właśnie tu jest, nie? Magazyn, au revoir. <laughs> Au revoir, ba, ba, ba. Oho, już tam skrzynek nie starczy. Jestem. Dobra, tu nie ma dużo rzeczy w sumie. Chodź. Chodź ze mną, chodź ze mną. Ale jadę. <laughs> Patrzcie, ja wam pokażę, jak to miało wyglądać, nie? Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem, nie? Naprawdę. Patrz, <laughs> to jest to. Aha, to dlatego tak to dobrze wygląda. Po prostu są jasne są, ale są też ciemne i są też zwykłe. I jest cobblestone, nie? Siedzi mi to fest i takie coś właśnie chciałem, czyli bardziej kwadratowe takie. Muszę zrobić. Chociaż poczekaj, bo to i tak nie jest jeszcze ten dom. To jeszcze inny zrobiłem. Ale no to na pewno jest ładniejsze niż... A teraz patrzcie to, nie? Oczekiwania? Rzeczywistość. <laughs> O kurwa. <laughs> Ale lipa. <laughs> Nie, mocny, mocny ziomek. Ej, wziąłem kota? Gdzie jest kot? Ja na razie na tego nie segreguję. Tą podłogę trzeba zerwać. Kształt tego zrobić właśnie bardziej kwadratowy. Tu można to bardziej wychylić, nawet mi się wydaje. Dobra, szafa grająca będzie, proszę ciebie. W tamtym miejscu. To się robiło z tego? Tak. Jukebox tu? Czy w podłodze? No chętnie to bym zrobił w połowę, nie? <laughs> No tu lipa, wymyśli się coś innego na te płytki. A na razie, no i patrzcie, budzę się rano i widzę to. <laughs> Kat. To dla ciebie, Filemon. Ja nie mam wełny nawet, nie zrobię obrazków. Ale potrzebuję też tabliczki, żeby to zrobić, ale to zobaczycie w kolejnym odcinku. Dobra, wyłączę na chwilę. No dobrze, moi drodzy, no co? Żegnam was z mojej chaty. Tak ona na razie wygląda, ale przerobimy ją. Myślę, że przerobię ją na spokojnie tutaj, wiecie, poza kamerą, bo jest grubo, nie? Naprawdę taka chałupa to... Ej, karamba. <laughs> No kawał niezłego klocka tu można powiedzieć, że powstał. No tak jak sami widzicie, jak sami wcześniej widzieliście. <laughs> Także dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się bawiliście świetnie, równie jak ja. Do zobaczenia, do usłyszenia. Narka. Elo.